Siemanku, tutaj Trebor i to jest pierwszy odcinek z T N T Runa na moim kanale. I dzisiaj ze mną jest Olewer
Siemanko!
i Bartosz.
Siemanko! <clears throat>
I wchodzimy na arenkę pierwszą, ale nie.
Ej, what?
Dobra, chodź, chodźcie na tą, na cztery, bo tu jest na dwanaście osób.
Dobra. Oby, obym nie miał lagów, bo ja na tych większych arenkach mam często lagi.
No, to ja ci mówię, ty nie będziesz miał.
Ja.
Olu.
O, Bartosz już spadł.
Jeszcze nie. Ale blisko byłem. I w tym odcinku będzie tylko jedna arenka, bo za chwilę yy, ja będę musiał kończyć, niestety.
Jak mi się zlożył komputer?
Ale chociaż będzie jedna.
Ale w kolejnych odcinkach będzie więcej arenek.
No.
To jest taki odcinek wstępny, tak jakby.
No, dobra, ja spadłem na drugie.
Ja jeszcze się trzymam na pierwszym.
Jestem na trzecim.
O, dobra, ja też spadłem. <coughs> Sorry, kaszel.
O ja... Nie.
Trochę chory jestem.
Olewer, leżysz.
No nie!
<laughs>
Kamie.
To nie było chamskie. To było fair play.
No dobra, dobra. Bartosz, gdzie ty? Na którym ty już poziomie jesteś?
E, chyba czwarty.
Hmm.
Bo mi komputer zladżył.
Hmm.
O, ba Baderos jakiś dołączył.
No. I tak go nie będzie na odcinku. O, i jeszcze jakiś Phoenix.
Nie, oni są, bo ja na taba pokazuję.
A.
Się mogą cieszyć, są na YouTubach. Gdzie... Dobra, jestem na trzecim.
Ja też.
A ja pod wami.
Olewer, ty jeszcze nie spadłeś?
Nie.
O, jaki parkour ty tam robisz, nie?
No nie, no!
<laughs>
Zawsze ty mnie musisz podkosić.
No niestety.
Takie życie.
A ile tu jest ogólnie poziomów?
Nie wiem. <clears throat> Chyba sześć.
Pięć?
Sześć chyba.
Mm. O nie, o nie. Dobra, lagło trochę. Ale przetrwałem. Jestem czwartym. I piątym. Nie.
A ja na razie jestem najwyżej.
Ty jesteś na czwartym, no.
No. Ile ja tu mam jeszcze miejsca, o ja.
Wiedziałem.
Cześć, Olewer.
Co?
<clears throat> Jestem na tym piętrze, co ty. A!
Nie, ty ze mną jesteś.
Y, y, nie.
Aha, już spadłeś.
Za mało miejsca.
To jest taki wyścig, kto będzie najlepszym parkurowcem.
Pierwszego odcinka.
Jo, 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 jo. Nie.
Ja tu mam jeszcze tyle miejsca, że mogę jeszcze...
Albo wszystkie odcinki będziemy tak yy, w trzech nagrywali i po prostu tam po iluś odcinkach zliczymy punkty i zobaczymy, kto wygra.
Dobra.
Za wygranie trzy punkty, za drugie miejsce dwa, a za ostatnie miejsce jeden punkt.
Dobra.
No.
Ja ciągle jestem na czwartym.
A jestem na piątym.
Może dwie arenki nagramy.
Ja nie mogę. Mówiłem. No nie! No.
Nie! No nie!
Szóstym jestem! Ja na szóstym czy siódmym już jestem nawet.
Ja spadłem w twoją dziurę, nie?
A ja jestem pod y, Olewerem albo pod Treborem.
O, jakiś Hegi, Sowan, coś tam dołączył.
Sowa.
Snowita, Snowita dołączyła.
No.
Ile tu osób dołącza?
No. Pozdrawiamy Snowitę i Sun Per Gamer i w ogóle wszystkich, co dołączają.
Samu player. No to ty ich może pozdrawiasz, bo ja nie.
No. Ale niech się cieszą, że są na YouTubach.
No. Będą na YouTubie i to są jacyś Anglicy albo Hiszpanii.
O, Bartosz przegrał.
O!
Skąd? Skąd wiedziałaś?
No bo tu
Nie.
No bo piszę na...
piszesz.
Piszę na czacie.
No. Dobra, masz jeden punkt. Gratuluję.
Ja, mo ja mogę tak...
A teraz sobie...
Ja mogę tabelę sporządzić, jak chcesz, Trebor.
Ja sobie...
Ja tam zrobię. No nie!
Dobra.
Jest! Jest! Żyję, żyję, żyję. Jestem na siódmym.
Ja sobie na spawnie robię parkour.
<clears throat> O, nie, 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 nie. Uff. Ja jestem chyba... O, jestem na tym samym co Trebor.
Dobra, teraz będzie walka.
Teraz walka o trzy punkty.
No.
Nie! Spadłem niżej.
Ja też. To jest ostatni poziom.
No, to teraz spadnie, przegrywa.
Kto będzie miał trzy punkty, a kto dwa? Ty, ty we mnie skoczyłeś, jo?
No.
Ty, chamie. Weź mi teraz drogi tu. Weź mi nie wjeżdżaj pod drogę, no.
Nie.
Padłeś?
Nie.
O Jezu!
No nie, nie, co ty zrobiłeś?
Jest! Wygrałem!
<laughs> No nie.
Skak...
Dobra. Chodźcie.
Czyli ja mam trzy punkty, a treboR dwa.
Dobra, chodźcie tu, gdzie się przywitaliśmy.
Czekajcie, yy, dobra.
Dobra, to by było na tyle. Pożegnajcie się.
Pa, pa.
Pa, pa.
A więc na razie, cześć i piona, pa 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 pa.
O,